Elo, elo wędrowcy! Witajcie w siódmym odcinku newslettera Charleston Herald. Dzisiaj opowiem wam, co ciekawego przyniesie patch 25. Z tej strony dworkop_elo, skrypty 76 PS Polska. Zapraszam do oglądania. Dzięki za wsparcie moim patronom, osobom z listy top napiwków w styczniu oraz Bethesdzie Softworks. Jeżeli też chcecie mnie wesprzeć, możecie to zrobić jako patroni na zrzutce lub poprzez napiwki na Tipply. Linki znajdziecie w opisie filmu. Pamiętajcie również o łapce w górę i subskrypcji. Do kamienia milowego 1000 subów już tuż, tuż. Liczę na Was.
West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads.
Patch numer 25 wejdzie w życie 26 stycznia 2021 roku. Jak sama nazwa wskazuje, wprowadzi on kilka poprawek, które z całą pewnością doceni każdy gracz. A co? Przekonacie się już za chwilę. Pierwszą, największą zmianą, moim zdaniem, jest powiększenie naszej skrzynki. Wielu graczy wiem, że na to czekało. Tak jak widzicie teraz na ekranie, nasza skrzynka w końcu została powiększona nie o 100, nie o 200, ale o 400 funtów, czyli zyskamy dodatkowe 50% pojemności więcej. Mnie osobiście ten fakt bardzo cieszy, ponieważ przeważnie jak tylko wchodzę do gry, pierwszą czynnością, jaką trzeba zrobić, to się odgruzować. Powiększenie skrzynki do 1200 funtów jest permanentne i wejdzie w życie razem z patchem numer 25. Kolejne zmiany dotyczyć będą naszego Pip-Boya. Do naszego podręcznego komputera zwanego Pip-Boyem oraz ogólnie interfejsu dodano kilka nowych zakładek. Pierwszą z nich jest ta o nazwie Nowość, w której wyświetlane są podniesione na bieżącej sesji przedmioty wraz z czasem, jaki upłynął od ich podniesienia. Jest to zmiana bardzo na plus, gdyż mając na sobie całe tony, czasami ciężko dojrzeć, co właściwie dostaliśmy na przykład za event. Następna zakładka, która została dodana, nosi nazwę Pancerz. Znajdziemy tam właśnie nasze pancerze. Oddzielą się one od naszych ubrań, które zostają tam, gdzie były, czyli w zakładce o nazwie Ubiór.
Kolejną kategorią, która ułatwi na pewno życie, jest utworzenie zakładki żywność, napoje, do której wylądują takowe. Wspomagacze typu stimpaki i tym podobne będą dalej we wspomagaczach. Dodatkowo nasz interfejs, prócz wyświetlania wagi pojedynczej sztuki naszego inwentarza, pokazuje nam wagę całego stosu. Zresztą zobaczcie sami, że jeżeli jest kilka tysięcy amunicji, wyświetlana również jest jej waga jako całość. Kolejną zmianą, jaką przyniesie nam patch, jest sposób, w jaki wyświetlane są sklepy graczy. Teraz wygląda to tak, że jeśli chcemy udać się na shopping, nie wiemy, czy na sprzedaż są pancerze, czy ubiór, lub też czy bronie, które ten sprzedawca ma, są legendarne. Po zmianie zakupy będą znacznie łatwiejsze, ponieważ gdy najedziemy kursorem na jakiś sklep, wyświetlane będzie tylko to, co dany gracz ma na sprzedaż, dodatkowo pokazując, ilu gwiazdkowe i jakiej kategorii są to przedmioty. Dodatkowo wasz ulubiony event, czyli Fasnacht, powróci w lutym, czyli za około miesiąc. Zgodnie z kalendarzem społecznościowym w lutym znów zagości nasz ulubiony event sezonowy, czyli Fasnacht. Tym razem, prócz znanych nam z poprzednich odsłon masek, doszły trzy. Jest to maska Bramina, Błazna i Demona. Delikatne zmiany zostały zaprowadzone również w naszych codziennych operacjach. Teraz, jeżeli zrobimy codzienne operacje na najwyższym stopniu, czyli starszego, szansa na nagrodę wynosi 100%. Oczywiście bez zmian zostaje nam raz dziennie możliwość wygranej. Na koniec opowiemy sobie o kilku innych jeszcze usprawnieniach. Aby ułatwić osobom z daltonizmem budowanie kampów, kolor zielony, jeżeli mają możliwość budowania, został zamieniony na kolor niebieski. Podczas testowania na publicznym serwerze testowym natrafiłem na możliwość oddawania danych technicznych. Mam nadzieję, że wyląduje to w finalnym patchu 26 stycznia. Do tej pory perk Ogień Sojuszniczy działał tylko razem z miotaczem ognia oraz shish kebabem ze specjalną modyfikacją. Jednak, jak sami wiemy, od początku gry, prócz dodania nowych broni dających efekt podpalenia, np. pistolet krzyżowca, kostur owca skłacza, wojenna glewia i plazmowy siekacz, oczywiście odpowiednio zmodyfikowane, sam efekt podpalenia zyskał swoją własną ikonę od obrażeń tak, jak do tej pory miały to bronie energetyczne i radiacyjne. W związku z czym od tego patcha z wspomnianą kartą działać będą nasze nowe, podpalające zabawki.
A na dzisiaj to tyle. Dzięki, że mnie oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i usłyszenia na pustkowiach. Elo!